Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem, to jest kolejny odcinek z Gothica 3. Kurde, ta srana myszka. Co zrobić? Nic. Jakieś rośliny. O Jezus, pominąłem rośliny. Oj, krwica. Co ty tu robisz? No nie. Wszystko przez myszkę. Kurde, jak ta kamera się obraca przy lekkim ruchu. No to piszmy sobie, bo nigdy nic nie wiadomo. Przy moim szczęściu. Drugi leci. Ale dostał, bo HP spadło. I to mamy małą wioskę druidów, do której zaraz pójdziemy oczywiście. A to za chwileczkę, za chwileczkę, spokojnie. Bo tu. O, jeden z moich ulubionych soundtracków. No dużo tych kamiennych korzeni, a nie mają zastosowania oprócz tej misji dla Purgana. W ogóle nigdy tu nie byłem. What the fuck? Co to za miejsce? O, goblińska jagoda, proszę ja bardzo.
Dobra. Ja widzę coś na czerwono przy tym save'ie. Coś tam jest. I proszę bardzo, dzięki save'owi wyhaczyłem alko jagodę. Ej, nie podniosłem jej. Jest ten druid Torn, którego zlecił nam zabójstwo, czy nie przyjąłem tego zadania. Tamten, jak on miał? No tamten łowca druidów.
Czego chcesz?
Nic, przypadek na ciebie kliknąłem, a ty już się peniasz, ziom. Easy. Czy coś tu jeszcze rośnie wokół tego obozu? Raczej nie. O, tutaj jesteś, Torn.
Zachowujesz się zbyt głośno. Płoszysz zwierzęta. Nazywam się Torn. Jestem druidem i wojownikiem Adanosa.
Skąd możesz mnie znać?
Nie możesz zaznać spoczynku, podejmujący decyzję. Nie masz ojczyzny, wiem to. Jesteś taki jak ja. Jeśli pozostajesz zbyt długo w jednym miejscu, nie czujesz już, że żyjesz.
Jesteś wojownikiem Adanosa?
Zobacz, co uczyniły zaślepione chciwością bestie Beliara. Bardzo niewielu ludzi potrafi żyć na wolności, bez strachu. Jestem koszmarem, który spadnie na orków, jeśli ośmielą się zaatakować lasy.
Pokaż mi.
Wyobraźcie sobie zabić takiego kolegę.
Jesteś w porządku.
Oczywiście ich stroje są dosyć dobre na magów oraz na wojowników, bo mają nie dość, że ochronę przed tym, przed tym, przed tym. To jest najlepsza szata, jaką można dostać oczywiście. My ją już możemy kupić, bo przysłużyliśmy się dosyć druidom. Ale no cóż, dobra, sprzedajmy im coś. A czemu? No nie za dużo rzeczy mu sprzedam w ogóle. The fuck? Nie wiem, czy nie będzie lepszy niż mój, więc na razie zostawmy. Dobra, zostawmy ci trochę pieniędzy, chłopie, bo już ty jesteś biedny. W ogóle skąd ja ten miecz mam? Na ostrze będzie taki sam, a to by nawet dosyć spoko. Jakbym się nauczył walki dwiema broniami, więc bym miał dwie takie podobne bronie, taki sam damage. Właśnie najlepiej mieć dwie bronie, taki sam damage, bo wtedy tak damage jest taki normalnie, tylko podwójny w dodatku. A jak ma się dwie różne, to raz jest większy, raz jest mniejszy i... A czasami nawet jest w ogóle cały czas mniejszy, więc... Może dawno nie słyszałem tego dźwięku. Dźwięk z Gothica 2. Hop.
Save'nijmy sobie, bo nie wiem, kiedy save'owałem. Chyba widzę goblinią jagodę. Nie, to jest dzika jagoda. Ale wiem, że gdzieś jakaś taka... Dobra, bo mało już tych bardzo na truciznę, więc pozdejmujmy krwiopijcę w ten sposób. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Skoro wbiłem w poziom, mógłbym się chyba nauczyć znowu złodziejstwa trochę do przodu. Bo z Gothica 2 już wiemy oczywiście, że złodziejstwo bardzo się przysłużyło w wbijaniu poziomów oraz zdobywaniu pieniędzy, których i tak nam było niemało. Oczywiście, jeśli ktoś oglądał serię z Gothica 2. Zrobimy tylko te zwierzęta i nie idziemy dalej, bo powoli wbijamy się do Trellis. A w Trellis spotykamy dosyć znajomą twarz, jeśli chodzi o sagę Gothica, bo wystąpiła ona w każdej, w sumie w jedynce, dwójce, trójce, Zmierzch Bogów, w Arkanie tylko wzmianki i w czwórce dodatków wystąpiła również, więc jest to taka dosyć znana postać. Wiedziałem, że to są gdzieś jagody takie, wiedziałem. W ogóle czemu tu są martwe te? A, bo ja tu zabijałem chyba przed chwilą? Tak. Będziemy zaraz do Mirzo powiedzieć, że znamy jego tajemnicę. Mirzo trochę się przestraszy, oczywiście i tak naskarżymy na Mrokowi, no bo jakby inaczej. Jesteśmy wielkim kapusiem, więc powiemy wszystko. Słyszałem zębacza i to nawet nie jednego. Chodźcie, zębacza. Już chyba w tym odcinku wyruszymy do Wilczej Kopalni. No właśnie, czemu dziki krwiopijca? Czemu nie krwiopijca? Dziki to był to chyba jakiś popieprzony, nie? O Jezus, ile to jest goblinich jagód, a zwykle goblinie jagody są tam, gdzie są gobliny. A tu patrzcie, tak mało goblinów. Zwykle tak było w Gothicu 2, że tam, gdzie są goblińskie jagody, tam są gobliny. W ogóle ostatnio wykonywaliśmy questa ze Szczawiem Królewskim, jakby ktoś nie miał Szczawia Królewskiego, on opowiadał, gdzie on jest i ten Szczaw Królewski jest gdzieś tutaj. W tych miejscach. Gdzieś tu jest Szczaw Królewski. No jest, proszę bardzo. Jakby ktoś nie miał tego jednego, to zawsze tutaj jest. Dobra. Mirzo, szykuj się na zakapowanie ciebie. Tylko jeszcze do niego pójdziemy, powiedzieć mu o tym. Dzięki temu nam da pieniądze, to coś takiego chyba.
Kazałeś własnemu bratu Mazinowi wykopywać artefakty w opuszczonej kopalni.
Jak się o tym dowiedziałeś, na Beliara?
Biedak urabia sobie tam ręce po łokcie, żebyś ty mógł tutaj zarabiać.
Cii, nie tak głośno. Przecież nie każdy musi o tym wiedzieć. Sowicie cię wynagrodzę, jeśli zachowasz te informacje dla siebie. Weź to, przyjacielu. Orkowie nie mogą się dowiedzieć, że opuszczona kopalnia na północy wznowiła wydobycie. W przeciwnym razie znowu rozpoczną jej okupację. Byłbym zrujnowany.
Wolę, żeby orkowie to niż asasyni kopali, bo asasyni to są zdrajcy. A orkowie to zawsze byli źli, więc niech se kopią.
Opuszczona kopalnia wciąż może być eksploatowana.
Skąd wiesz?
Asasyn Mirzo właśnie stamtąd bierze swoje artefakty.
Wkrótce z tym skończę. Przy okazji ponownie uruchomię kopalnię. Doskonała robota. Oto twoja nagroda, zasłużyłeś na nią.
Ja wiem.
Tak jakby.
Czy Lares już nam zleci tą misję, czy jeszcze nie? Lares...
Naucz mnie, jak okradać innych mimo...
Dużego ryzyka, dokładnie.
Nie jesteś na...
O jest! Ile mi jeszcze tego brakuje?
Nie.
23, czyli... A to ile kosztuje? 8, więc 4 poziomy trzeba wbić. 4 poziomy zainwestujemy to, bo to będzie dobry zysk. Ej, naprawdę bardzo, bardzo dobre. Dobra, 5 bijemy poziomu, żeby się trochę w siłę sobie tam troszeczkę wpakować, bo jednak... Chociaż jesteśmy dosyć nieźli. A to dodatkowo się przyda. Dobra, Lares, okradł... Znaczy, quest. No tam szukamy bardzo chętnego niewolnika, który zaprowadzi nas do Wilczej Kopalni. Bla, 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 bla. Spędzimy tam 15 godzin. I tak jak w przypadku Silden. To są dwa miasta, w których najdłużej się siedzi. I okolicach oczywiście. Czasami tak szkoda mi było wydawać tych innych, tych takich biednych niewolników, którzy handlują. No ale co zrobić? Trzeba niestety zdradzić, aby później, a czy trzeba wydać, żeby później mieć przewagę nad wrogiem. Ale nigdy nie dopuścił się do zabójstwa. Nigdy.
Boże święte, ja biegnę przez tą... O, wyjątkowo... O, akurat na niego trafiłem.
Zabierz mnie do Wilczej Kopalni.
A niby dlaczego?
Nemrok tak kazał.
Orkowy pułkownik? Więc chyba nie mam wyboru. Dobrze, chodź za mną, pokażę ci wilczą kopalnię.
Ciśnij, ziom, ciśnij. A później sprowadzimy tam więcej niewolników. Będziemy później szukać ochoczych niewolników. Ich jest, to trochę ich jest. 4 czy 5. I za każdego chyba będziemy dostawać reputację, więc to jest dosyć spoko. O, to był właśnie jeden z nich. A pierwszy musimy ją oczyścić, bo tam oczywiście są wilcza, nie tylko z nazwy. Nie tylko. Ogólnie mnóstwo potworów kręci się wokół niej. Tam oczywiście też sobie pobaraszkujemy oraz pójdziemy poszukać tego artefaktu dla Nemroka. Trzeba jak najwięcej misji zrobić, jak najwięcej. Tak dziwnie się gra bez soundtracka teraz, nie? Jaka cisza, Matko Boska. Zaraz się włączy. Ach, piękny widok, piękny. No, włączyła się z powrotem. O Boziu. Walcz się. Ale dziwne, że tak jakby większy dzik, czyli rozpruwacz właśnie owy,
Ty nic nie rozumiesz, co?
atakują te mniejsze. Boże, idź, chłopie. A bo dobra, zaatakujmy to, pomóżmy temu dzikowi. Za późno. To są tak jakby takie większe dziki, tylko...
Pokazałeś mu.
Takie większe dziki i biją z mniejsze dziki.
Żałosna kreatura.
No what the fuck. To jest nielogiczne. Dobra, weźmy sobie uleczenie choroby. No, mikstura uzdrawiająca, taka, taka. Pyk.
Jest jeszcze dużo tych zwierząt, no ale cóż. Pozabijamy oczywiście. No kurde, no jakbym mógł nie pozabijać. I tu jest jeszcze jedna kopalnia, którą oczywiście znajdziemy.
Żałosna kreaturo.
O Boże, wyleciały ze środka jeszcze. Ale to są tylko wilki, więc tam pół biedy, nie? Chłopie, nie walcz, bo cię zeżrą. Walcz z tym.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
To nie są golemy, tyle wam powiem. Co on robi?
To ona, wilcza kopalnia.
Więc łap za kilof i bierz się do roboty. Ta kopalnia musi zacząć przynosić zyski.
Mam sam pracować w kopalni?
Zaczekaj. Sprowadzę tu więcej ochotników.
Jak to podkreślił? Sprowadzę tu więcej ochotników. Kurde, kocham jego dubbing. To jest Jacek Mikołajczak. To jest po prostu człowiek, którego normalnie mój ulubiony aktor dubbingowy. No, dokładnie jeszcze tutaj kilku przyjdzie, później chyba tu już orkowie przyjdą, nie jestem pewien. I kopalnia zacznie przynosić zyski. Normalnie już moglibyśmy wejść do Geldern i tak dalej, inne rzeczy tam porobić i te takie tam, wiecie. Już ruszyć do następnego miasta, ale my chcemy więcej reputacji, więcej, więcej expa, bo to się oczywiście wszystko przyda. W późniejszym czasie nam się to odwdzięczy, dzięki czemu będziemy po prostu, nie wiem, no na przykład, dajmy na to, szybciej przedzierać się przez Nordmar czy też Varant.
Złamany. Złamany.
No to byśmy się jednak tam męczyli trochę, wiecie, tak ten mały damage, mało obrony, mało siły, mało zręczności, słaba broń, a tak to, kurde, wyposażymy się i nic nie będzie mogło nam stanąć tam na drodze.
Nic tu nie ma.
What? Ty już to kopałem przed chwilą? What the fuck? Zanik pamięci taki nagły. To później orkowie oczywiście przyjdą. O, dokładnie, już widzicie te monstra. Wielkie, wielkie monstra. Są to bestie z Nordmaru bodajże. Nie jestem pewien, czy to są Nordmaru, czy tak, z Nordmaru. Dobra, tylko dwie Bogu dzięki.
Znaczy nie są jakimś takim trudnym przeciwnikiem, ale trzeba przyznać, że są zrobione bardzo ładnie. Czy mają jakieś specjalne... Nic nie mają takiego specjalnego. Ono na początku nazywało się bez patchów, nazywa się po prostu Bestia. Tam kręcą się już trolle. I w tamtą stronę udamy się, to będzie nasz pierwszy cel, żeby właśnie pójść po artefakt. Czyli znowu, kurde, Silden, znaczy ten piękny wodospad. Bo tam jest przejście na właśnie na tą górę tam, która nam zasłaniają drzewa i tam właśnie znajduje się owy artefakt oraz dosyć różnorakie potworki. Czy coś jeszcze kręci się w tych lasach? Chyba już nie, aczkolwiek nie zaszkodzi jednak sprawdzić. Tu już jest ten Silden. Więc no cóż. Jeszcze mam jakieś ścierwojadki. Tak zrobiłem, żeby tutaj było bezpiecznie w tej kopalni, żeby tutaj nikt nie ginął nam. Żeby niewolnicy dobrze dotarli do tej kopalni. Nie wiadomo, jaką NPC to obiorą sobie drogę. No a wiadomo, że NPC-ty... Niestety w Gothicu inteligencja jest bardzo niska. A co zrobić? Myślę, że jeszcze jeden, dwa max odcinki po tym i już zabierzemy się za nocne miasto. Ja pokonam rozpruwacza bez... O Jezus, no nie wierzę, że ani razu mi nie uderzył rozpruwacz, no po prostu nie wierzę w to. Czy coś jeszcze tu się kręci, tak dosyć blisko tej kopalni, żeby mogło zagrozić życiu? No, to jeszcze można wybić. Również na tą stronę pójdziemy, to oczywiste jest. Stój ta, no gdzie ty idziesz? Nie lubię, nie, ja tego nienawidzę. Jest to błąd chyba w jednym z patchów, czy tam content modów, nie jestem pewien, bo z jakiego Gothicu tego nie doświadczyłem.
Mikstura uzdrawiająca. Proszę bardzo, ja cię, panie. Zjedzmy coś. I sprawdźmy, czy na pewno już nic nie ma. Później artefakt, tu pod górkę i tam będzie jeszcze jedna z kopalni. Dokładnie, tam pod górkę będzie jeszcze jedna z kopalni. Tam też oczywiście się udamy, pozabijamy mobki. No a następnie już będziemy szli w Trellis, no. A po Trellis oczywiście od razu do Varantu ruszamy. A nie, jeszcze Trellis i Nemora, no właśnie. Trellis, Nemora, a dopiero następnie Varant. Cóż, takim widokiem się oczywiście pożegnamy ładnie. Kurde. Pożegnamy się ładnie. Cóż, myślę, że się podobał i zapraszam was do kolejnego odcinka z Gothica 3, a jeśli chodzi o ten, to na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!